Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii Horoskopy. W dniu dzisiejszym chciałabym omówić horoskop dla Wagi na kwiecień dwa tysiące dwudziestego roku. Horoskopy staram się omawiać konkretnie rzeczowo, zawierając w nich informacje dotyczących spraw zawodowo-finansowych, miłosnych i też zdrowotnych. Horoskop jest ogólną mapą zdarzeń, zatem nie ze wszystkimi on będzie rezonował. Jeżeli rezonuje z Tobą, bardzo się cieszę. Jeśli tak nie jest, to możesz wrócić za jakiś czas. Energia się może też pozmieniać i gdzieś tam może być to spójne. Jeśli jesteś osobą, z którą to rezonuje, a kilka tutaj myślę podpowiedzi. Po pierwsze, jeśli pokaże się coś, na co nie do końca gdzieś tam uważasz, że chciałabyś patrzeć, chciałbyś patrzeć, coś, co nie idzie zgodnie z Twoim planem, to nie oznacza, że masz załamywać ręce i godzić się na to. Masz możliwość dzięki tym podpowiedziom zmienić bieg zdarzeń. Widziałam takie rzeczy, sama robię takie rzeczy, zatem i Ty też możesz. Zatem horoskop to jest taki G P S i pokazuje nam drogę, która jeśli wybierzemy tą, którą chcieliśmy realizować przed obejrzeniem prognozy, i jeśli w kartach jest pokazany negatywny wynik, to znaczy, że trzeba zmienić opcję, możliwość, schemat działań. Najtrudniej jest mówić o tych pozytywnych rzeczach. Dlaczego? Bo te pozytywne rzeczy, gdy słyszymy, rozleniwiają nas. Zatem, jeśli usłyszysz coś, co daje Ci wynik pozytywny, że uda się, to nie przestawaj działać. To działaj tym bardziej ze wzmożoną siłą, ale nie zmieniając nic, bo ta droga, ten plan daje wynik pozytywny. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Wam w zrozumieniu, czym jest horoskop i na czym on polega i co może Wam dać i jak możecie wpływać na tutaj bieg zdarzeń. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie, rytuały również nie są mi obce. Więcej o mnie tu na dole w opisie filmu. Zachęcam Was tutaj do proponowanych, tam kilka filmików Wam zaprezentuję, może Was też zaciekawią i będziecie chcieli pozostać tutaj ze mną na kanale. Jeśli tak jest, to zachęcam do subskrybowania, kliknięcia dzwoneczka, łapkowania, ale też i komentowania. Wtedy YouTube będzie Was informował o nowych filmikach na kanale. No dobrze, ja będę tutaj realizowała horoskop, tarot snów, nie czytam odwróconych kart.
Ok, i teraz jest tutaj podgląd i wideo i plum. Dobrze, waga. Waga, waga, waga na miesiąc kwiecień. Jak tam waga w kwietniu? Jak tam waga w kwietniu? Pokażcie karty. Jak tam waga w kwietniu? Pokażcie karty. Waga i kwiecień dwa tysiące dwudziesty. Waga i kwiecień dwa tysiące dwudziesty. Pierwsza karta mówi o tym, z jaką energią wchodzimy. Giermka mieczy. Giermek mieczy mówi o tym, aby robić, robić research. A żeby gdzieś tam, zanim zaczniesz działać, zbadaj teren. Giermek mieczy również mówi o tym, aby nie sugerować się na przykład w ocenie przez plotki. Research jest czymś innym niż plotka, umówmy się, tak? Plotka to jest informacja, która um, gdzieś tam sama do nas dochodzi, my o nią nie prosiliśmy i to jest takie przegadanie wyssane z palca. Research to sami e, szukamy informacji. Taka jest różnica. Giermek mieczy również mówić może o tym, żeby zwrócić uwagę na dzieci, które jeśli mamy, tak, dzieci posiadamy, a które mogą w jakiś tam sposób troszkę nas okłamywać, tak? To takie jest troszkę takie gadanie dla samego poprawienia swojego być może wizerunku. Być może coś się zadziało, że podpadła Wam Wasza latorośl i może chcieć, e, e, wzbudzając jakby przychylniejsze oko, tutaj coś, e, nazwijmy to, odkręcać, kłamać, o, w ten sposób. Karty też pokazują, że informacje niepotwierdzone trzeba zamknąć, nie należy ich wypuszczać dalej, trzeba to weryfikować. Karty też pokazują tutaj, że warto, żebyście się otworzyli na nowe możliwości. Nowe możliwości, czyli jeśli jest przed Wami jakaś szansa poszerzenia wiedzy, kursu, stażu, które dostaniecie w propozycji, to przez własne ograniczenia, żebyście tego nie zaniechali, tak? Bo wtedy są przyblokowane po tym kursie, po tym stażu jakieś właśnie duże finanse, tak? Karty też pokazują tutaj, że mm, będzie w drugiej połowie kwietnia możliwość realizowania e, jakichś działań w, na polu administracyjno-urzędowym, czy to kredyty, czy to um, finanse urzędowe, administracyjne, które tak jakby mm, nie do końca będzie jasne, jak się poruszać w, z tąże informacją, ale finalnie wychodzicie na tak zwaną prostą. Zatem, jeżeli mieliście niejasny wynik, czy też w jakiś tam sposób niejasne pole, w cudzysłowie, bitwy na polu administracyjno-urzędowo-sądowym, to karty pokazują, że macie szansę wyjść tutaj z tego z korzyścią. Jak najbardziej. Karty też pokazują tutaj, żeby uważać, co podpisujecie. Zwracajcie uwagę na, um, na podpis, po prostu i najzwyczajniej w świecie tu. Zdrowotnie pod koniec kwietnia mi się pokazujecie, drogie wagi, żebyście zwrócili uwagę na wątrobę, układ kostny i układ odpornościowy, bo tu się pokazują jakieś dolegliwości. Układ kostny, ale pokazuje się tutaj związane ręce i kręgosłup jednocześnie, zatem na to zwracamy uwagę. Układ odpornościowy i układ pokarmowy, wątroba też do tego zaliczamy. I teraz tak, w historiach zawodowych poszerzanie nauki, nie bronić się przed tym, warto skorzystać z tych opcji, gdy dostaniecie na przykład propozycję, nie blokować tego. Karty też pokazują, że mogą się pojawić jakieś pieniądze urzędowe, bądź w jakiś tam sposób, nie wiem, kontakty w aspekcie nie wiem, umów przy pieniądzach i z pieniędzmi. Również jeżeli w jakiś tam sposób walczycie na polu administracyjno-urzędowym, to finalnie wychodzicie i będziecie wychodzić z tego na tak zwaną, w tak zwanej korzyści. Osoby, które szukają pracy, karty pokazują tutaj, że będą zmiany raczej w tych poszukiwaniach niż otrzymanie tego, o co pierwotnie się staraliście. Zatem, jeżeli nawet gdzieś tam realizowaliście swoje poszukiwania w aspekcie na przykład branży A, to możecie mieć albo inne stanowisko, albo Wam coś zupełnie innego zaproponują. W historiach finansowych możecie dostawać mniej finansów niż na początku gdzieś tam nawet zakładaliście, także uważajcie. Mniejsze finanse również, jeżeli na przykład jesteście z tytułu L cztery, może zakładaliście, że dostaniecie tyle, a jednak jest to troszkę inaczej. Pod koniec kwietnia, z początkiem maja możliwe drugie źródło dochodu bądź zmiany pracy, zmiany w historiach zawodowych, a, które będziecie Wy, e, generować. Te zmiany będą możliwe do powrotu albo branży, z którą kiedyś zrezygnowaliście, z miejsca, które kiedyś zrezygnowaliście, bądź powrót do zawodu, który wydawało się być już to niemożliwe do zrealizowania. Kwestie związkowo-partnerskie. Karty tutaj pokazują tak, pojawić się może dla osób, które szukają mężczyzny, osoba, która w jakiś tam sposób jest, ale jednocześnie jej nie ma. To jest osoba na tak zwanym doskoku i tak się będzie realizować. Zatem jeżeli kogoś takiego szukasz, to super, jeśli nie, no to ta bajka będzie się tak tworzyć. I jeżeli gdzieś tam nie do końca daje Ci to komfort, to gdzieś tam e, możesz chcieć z tego zrezygnować, bądź zmienić punkt widzenia na zasadzie, aha, ten mężczyzna będzie po prostu od czasu do czasu, będzie miło, ale nie na zawsze, tak? Karty też pokazują tutaj, że osoby, które są w związkach, mogą mieć tak zwane określenia i deklaracje w emocjach, tak? Karta Sprawiedliwości z asem kielichów mówi o deklaracjach, przyrzeczeniach również. Czasem oświadczynach, które były przekładane, odkładane być może, bądź, bądź w oczekiwaniu także. Zatem coś takiego się też może rysować. Osoby, które szukają partnerki do związku, karty pokazują tutaj, że nie mam tu zdefiniowanej osoby, która miałaby się rysować jako partnerka na życie, czy partnerka do związku długofalowego.
Raczej karty pokazują, że ktoś będzie się Wami interesował, ale tyle w tym momencie, jakby nie mam sfinalizowanej tutaj znajomości, a może czy też nowego kontaktu. Jeżeli jesteście w związkach tutaj, wspierajcie się wzajemnie, bo to wsparcie będzie Wam potrzebne, aby nie przeistoczyło się to, że Wy się rozchodzicie tutaj, bo gdzieś tam to wsparcie jest kluczem do sukcesu waszej, waszej relacji. Zatem na to, drogie wagi, też zwracajcie uwagę. I teraz tak, szóstka buław, szóstka buław, pilnuj pozornego szczęścia. Eee, pilnuj, bo szczęście będzie pozorne. Raczej tak powinnam powiedzieć. Szóstka buław dla wielu tarocistów jest to karta zwycięstwa. Dla mnie jest to karta zwyciężyłam bitwę, ale nie wojnę. I teraz tak, szóstka buław, jeśli uzyskasz dobrą wiadomość, to chodź w koło tej wiadomości. Na przykład poszedłeś, poszłaś na rozmowę kwalifikacyjną, tak z Tobą się skontaktujemy i jeżeli w danym czasie się nie skontaktują, warto wygenerować samodzielnie ze swojej strony inicjatywę, bo ktoś mógł coś zgubić, zawieruszyć, zapomnieć i wtedy mimo, że jest wielkie wow, to później jest wielkie boom. To też jest słomiany zapał. Zatem konsekwencja bez słomianego zapału i pilnować szczęścia, które do Was idzie, bo trzeba o nie, na nie chuchać, dmuchać i pielęgnować. No dobrze, zobaczmy, co karty anielskie chcą Wam przekazać. Karty anielskie, co chcą Wam przekazać? Światło. Światło rozświetla mrok i rozprasza ponury nastrój, przynosząc nadzieję i inspirację. Poproś anioły, by napełniły Cię światłem, gdyż w nim zawiera się duchowa wiedza. To klucz do wszechświata, który daje miłość i pokój, a także ujawnia Twoją wewnętrzną mądrość. W miarę jak Twoje światło świeci coraz jaśniej, odnajdziesz sens i cel swojego życia. Będziesz promieniować jak latarnia morska, która przypomina bliźnim o tym, że Bóg chce im pomóc. Poproś anioły, aby rozpaliły i wzmacniały w Tobie boski płomień. Afirmacja: jestem światłością. I tym pozytywnym akcentem kończę horoskop dla Was. Mam nadzieję, że on pozwoli Wam uniknąć tych rzeczy, które nie do końca Wam się tu podobały, bądź dopingować i zmotywować do działań w momencie, kiedy pewne działania się tu realizują w taki sposób, jakbyście chcieli. Zatem, moi drodzy, pozy- pozytywnych zdarzeń, spokoju, zdrowia i pomagajmy sobie i akceptujmy odmienność, odrębność widzenia, decyzji, bo każdy z nas ma prawo widzieć pewne sprawy inaczej, a komunikacja może spowodować, że albo my zmienimy punkt widzenia, albo ta osoba może zmienić, bądź znajdziemy jakieś wspól-, jakąś wspólną płaszczyznę. Dziękuję Wam raz jeszcze. Całuję. Pa, pa!